Bramki. Tamten sobie jeździ, slalom giga.
A ten Pawłowski grał czy nie tam?
A nie, to to Barca dzisiaj gra.
To dzisiaj się okaże.
Dzisiaj grają?
Ta, to dzisiaj jest mecz.
Jest w telewizji?
Bo ciekaw jestem, czy dadzą mu chociaż kawałek.
Nie wiem, nie wiem.
Halo?
No, jak miał dwa tygodnie przerwy prawie, to
Nie, Tomek musi ruszyć tą drugą linię, tam zabrać tego właśnie Ostróda albo Czypena. Tego Patryka wpuści, to Patryk trochę tam po... wrzuci nową, nowe serce do tego.
Teraz gdzie jedziecie?
Do Ostródy. Mamy taki niezły układ meczów, dopiero z tymi no dość długo możemy być liderami. Do Ostródy powieziemy na niedzielę.
Oni na wiosnę zdają matury?
Tak. No nie wszyscy, nie? Mamy mieszankę taką.
Tak.
No ale Geniu mówi, że dwudziesty dziewiąty maj to nie jest tragedia, jak skończą. No ale cały czerwiec nie grają, no Geniu, jakby nie patrzeć. Bo pierwsza wersja była drugi, drugi maj.
Super piłka.
Ale ośmiuset chłopa przez czerwiec nie powącha piłki.
Tak.
taki jest terminarz ułożony.
Tak. Przez cały czerwiec nie grają nic. ośmiuset chłopa. Gra, gra tylko osiem drużyn.
Osiem drużyn.
Ćwierćfinał, półfinał. A było tak fajnie w tamtym roku prosto, nie?
Tak.
Jedna wychodzi, finał,
I szło dalej.
Tak.
wakacje w czerwcu, znaczy w czerwcu, w lipcu, w czerwcu skończyli finałami. Fajny układ.
Ja wiem, się dziwię, że kto to za to się bierze, że takie wszystko odwrotnie na, tak jakby po złości. Nawet teraz te, te cztery rekrutacje te rozgrywki. Pamięta pan, jak robiliśmy, żeby nie w jednym dniu się kończyło, chociaż żeby po, kurwa zrobili na złość, wszystkie finały w jednym.
Tak, wszystko w jednym nie zrobię. Wszystko w jednym. Trener, koordynator, który z obowiązku powinien, czy tam prezes, bo...
Chce jechać, bo dwie zespoły, no. I pytam się Bednarka. I wie pan, to samo wszyscy odpowiadają. Nikt nie wie.
Ale, ale panie prezesie, tak, tak jak nadawali na ten byle jaki Wydział Piłkarstwa Młodzieżowego, ja tam też byłem, notabene, ale tam przynajmniej podejmowano decyzje, które ktoś przemyślał.
Nikt nie wie. Tak. Tak, tak, ktoś pomyślał.
My tam za dużo roboty nie mieliśmy.
No.
Bramka będzie.
Nie, zaboli.
My tam za dużo roboty nie mieliśmy, ale niemniej te podstawowe rzeczy były zrobione.
Głupoty nie, nie było jakiejś.
Tak, był zrobiony terminarz stały, były, były te przemyślane rzeczy, tak.
Tak. Przemyślane, że robimy, żeby długiej przerwy nie było w czerwcu, żeby nie w jednym dniu grali, tak jest.
Termin tak żeśmy, tak, nie, my żeśmy nad każdym, tak. Bo brali, żeby trener reprezentacji mógł być tu i tu, tak.
Tak.
Daj Miłosza, daj Miłosza.
Nie zdąży.
Dobrze.
Faul?
Faul był.
Jakby zjechał?
Tak. A teraz to tak wygląda, jakby po złości ktoś zrobił.
Nie, to wydaje się, że nie
Nie, po prostu nie
Ze, ze
tak.
przemyślane.
znajomości tematu tam.
Bez znajomości. Pali? Nie. Nie. To jest bramka. Kurna, wszystkie słupki, wszystkie słupki poprzeczki.
Ale mamy niefarta.
Opukują już wszystko, opukali.
Tak, to muszę czas.
Nie no, tu nie, nie najgorzej uderzył.
Nie, to co się zrobi.
Tak, dobrze uderzył, przypadek. Nie wyszło.
A to czemu L K S ma taką dziurę w tym roczniku?
To zapytaj się w L K S-ie, no, znaczy my nie wiemy. Jak dziura? No to nie jest dziura, to są chłopcy, nie? No nie, nie ma dziury, tylko że są słabi, no.
No, ale no, no ale słabi, no.
Michała zapytam.
No nie zawsze, nie wszystkiego się muszą być super trupę. Poza tym tu też jest
No nie, ale nie aż tak słaby, że zero trzy z Łomżą to zero cztery, no panowie, no wiecie, o czym mówię, no kurde, no nie udawajcie już, że...
tak naprawdę.
My ci tak odpowiadamy, jak nieraz przy tych, jak nie, nie, niekiedy odpowiadają zawodnicy z drużyn ekstraklasy i mówią, że jak ten gra, bardzo dobry zawodnik, ale tamten jeszcze lepszy, nie?
Dyplomatycznie tak bardzo mocno, no. No, dokładnie, dokładnie.
A trener co? No ja wykonuję polecenie trenera, mi tam nie.
Tak.
<laughs> I tak wiesz.
No, dokładnie to samo tutaj, no.
Dookoła, Maćku, żeby się nie... Polityka, no. Szkoda, że nie chcą tak swobodnie sobie rozgrywać tą piłkę. Tyle ćwiczeń, tak szarpać. Mamy goście zdjęcia robić tak białe.
Ja, dlaczego oni się tak u, na tego kolejarza przenieśli? Moim zdaniem to jest błąd ze strony L K S-u. I to ba...
Jeszcze się, czy jeszcze się nie przeniesie?
No ale no, wcześniej czy później się przeniosą. Ja uważam, że to jest duży błąd z ich strony.
To znaczy
Oddalanie się od Aleja Unii to po pierwsze.
baza, baza.
Po drugie, wokół kolejarza nie ma nic. Nic, żeby ktoś jakiś yy, przyszedł i pograł.
Nie znam tam, nie znam historii tego, jaki to jest cel.
Ja też nie wiem. Ja słyszałem, że tylko dlatego, że tam można sztuczne boisko zbudować, a na energetyku nie. Słyszałem, że to jest jedyny powód.
No nie jest jedyny powód, bo warunkiem, żeby L K S tam się przeniósł, to jest wybudowanie dla kolejarza sztucznego na energetyku.
Chodź.
No to byłoby już...
O pierdziele.
Aha, że tu...
Tak, tu ma być dopiero energe-, dopiero kolejarz przyjdzie na
To są gorsze zależności.
No to już w ogóle
energetyk.
To są gorsze zależności niż my mamy złożenie
nic nie rozumiem.
Tak podpisał e, ten kolejarz e, umowę, bo już miało być od pierwszego lipca.
planu.
Ale jaja.
I, i podpisali, że jak im tu zrobią to boisko, to przechodzą.
Ten dostał kartkę, no i ma już dwie, debil. Dwie kartki już ma za nic.
Ale być może, że oni tak liczą, że tu na trzy będą mieli treningowe na Unii i tam trzy. Nie wiem.
Ale to jest taka mrzonka. Wiecie, to jest mrzonka.
Nie znam, no nie znam, nie znam.
Przy tych władzach Łodzi to jest mrzonka.
Nie wiem, kto tam rządzi, ten się zawsze chwali, ten właśnie co pan mówi. Ten, ten od pogrzebów. Że on z panią prezydent, że on z panią prezydent to w każdej chwili się spotyka, kiedy co chce,
Sals, Salski.
Tak, tak, ja znałem już takiego jednego i to bardzo dobrze, który nawet przy mnie się popisywał i zawsze
kiedy.
Tak, uderzył.
dzwonił przy mnie i Hania, Hania, to kiedy się spotkamy?
Nie.
Wyszedł na tym jak Zabłocki na mydle.
A ten teraz ma iść wysoko zespół z Uniejowa. Tam mają sponsora, nie wiedzą co z pieniążkami robić.
Niech dadzą do S M S-u, nie wiem.
O, nie wziąłby go pan.
Nie?
Klejman.
Klejma?
Tak, przejął i on tam daje pieniążki.
Tak?
O.
Nie.
Tam ma chyba tą posiadłość.
Takich, co strzelają, to nie chcę.
A to wyszedł już?
No to teraz był burmistrz i właśnie mówią, że duże pieniążki na ileś lat podpisał i tam Klejman.
Szybko zleciało.
A trenera wziął tego, czy koordynatora, naszego kolegę ze Star Harbickiego, tak.
Harbic, Harbickiego, Har, Harusia. No bo razem w karty grają.
No to będzie na miejscu.
A, to on szybko wyszedł. A albo ten czas tak szybko leci. O, ten ładnie się przebrał.
Bramka.
Nie. Tam w ogóle nie było piłki, a trochę tam robią.
I teraz uuu,
Teraz w tym Poddębicach czwarta liga.
kolejny raz tak.
Trochę tam ruszyło. A kto był w Poddębicach, ten ośrodeczek ich zobaczyć? To też ładnie zrobili. Dwa boiska sztuczne i takie.
Lewaczka jest.
A w Uniejowie jeszcze więcej.
Stawiają na niego, a tutaj jest problem.
Z tym, że tam są gminy wyjątkowo bogate.
Bogate mają jeszcze.
Ta, teraz to.
I dobrze rządzone są.
Ta, i obaj, obaj są, obaj burmistrzowie są.
I na sport są zorientowani i dają pieniądze na boiska, na infrastrukturę
I, i obaj opowiadają, jak, jak robili karierę. Je, nie, samorządowo najpierw.
sportową.
Jeden był starostą, drugi jego zastępcą. I w momencie, jak obaj wygrali w jednym roku burmistrzów, to tam zrezygnowali i od tego momentu między sobą słowa nie, po, nie powiedzą, ręki sobie nie podadzą, w ogóle nic, nic na uroczystości jeden do drugiego nie pojedzie, ale robotę dobrze robi.
Sieszczkowski, a tamten Koczmarek.
Ale świetnie dał.
Nie było!
Nie! Ho, ho! Panie sędzio!
<laughs> To chyba nie było.
Panie sędzio!
Faktycznie to chyba nie było.
To jest w linii.
Ale jest nagrane.
Tu jest nagrane, prześlemy panu.
To moim zdaniem też nie było.
Panie trenerze, pan tu jest najbardziej doświadczony.
I najbliżej, i najbardziej był w linii.
Nie pan, pan najbardziej w linii.
Na, na linii, tak.
W linii to nie było.
Było? Nie było. Nie było. No tak już pan powiedział, to mogę się powołać na starego i młodego Westfala w kanale Plus.
Tak, my tutaj jakbyśmy województwa wzięli, to w województwie to my mamy niezłe ośrodki. Jakby porównać w Polsce. Najgorsze jest samą stolica.
Sam, sama Łódź, tak.
Teraz chyba był spalony.
Nie, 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 nie.
Teraz chyba był.
Nie zdąży, był
Wybieg, tak?
Długa piłka była, ja
spalony.
Tak.
wiem. Słuchałem, co prezes mówi. Szukałem tego środku.
Nie, ośrodek teraz?
To.
Minimum ci dziesięć wymienię bardzo dobrych.
O kurde.
Od, y, rozpoczynamy Poddębice, Uniejów, Aleksandrów, yy, Kutno, yy, ten, tam gdzie te wody są na dole tu, koło Częstochowy.
Kutno.
Omega gdzie gra.
Kleszczu.
Kleszczów, piękny ośrodek. Yy, co byśmy nie mówili, w Opocznie piękny ośrodek jest, to mało wykorzystany. Yy, w Bełchatowie oczywiście, to jest wzór i dla młodzieży.
W Bełchatowie przecież.
No ale to jest ligowy zespół, no to trudno, żeby nie miał.
To już ma z osiem dziewięć.
Właśnie takie powinny być kryteria.
Także tu parę mamy.
Jak grasz w jakiejś tam klasie rozgrywkowej, to musisz mieć ku temu jakieś tam bazę, warunki, zaplecze. Tak jak na przykład Puszcza weszła i co?
No nawet muszę powiedzieć, że u nas w Łowiczu nawet nie najgorzej jest.
Na puszczę.
Też tam porobili na tym Osirze dwa, dwa boiska sztuczne, dwa.
Ale ta buda jeszcze stoi.
No tak, i budują już zatwierdzony plan, ekstra budynek mają budować. No tam burmistrz jest dobry. Ta buda jeszcze stoi.
Na przykład jak sięgam pamięcią i teraźniejszość, to jeżeli chodzi o Łódź, no to degradacja maksymalna.
Jedź tam.
Tak.
Gdyby nie S M S, to no.
To nic nie ma. Łódź fatalna, Pabianice fatalne, jeszcze gorsze.
A jeszcze na, a jeszcze na ten, na ten S.
No. A przecież jaki obiekt był kiedyś w Pabianicach.
Piotrków y, fatalnie.
P T C też było miło tam pojechać.
Tak.
A jeszcze jak w mieście, to na S M S to najlepiej wjazd sobie zrobili, nie?
No, no, no też, no to jest.
Na, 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 na zamknęli to by najlepiej nas wszystkich.
Czy, y, czy tak do Pabianic wracając, to ci chcę powiedzieć, tam dopiero jest numer, jeszcze gorszy jak w Łodzi.
No tak, no pamiętam.
Y, prezes dostał, poszedł na radę, I na jego prośbę i błaganie, że nie ma, rada przydziela dwadzieścia pięć tysięcy. I miasto po, i prezydent pojechał, zaskarżył do R I O decyzję rady i cofnęli.
No to chorzy ludzie chyba.
To jest dopiero. I wycofali włókniarza, bo zlikwidowali. Teraz złożył dokumenty i powołał nowy jakiś tam uczniowski to klub. Ten chłopak, bo on taki jest, że...
Pakuj, pakuj, Miłosz, pakuj! A dlaczego nie do piłki, no?
To jest numer w mieście.
Właśnie to jest Miłosz, on się boi.
Tak?
On się
Tak.
Miasto takie z takimi, takimi tradycjami.
boi z tytułem. On nie, on nie pójdzie na
Tradycjami, tak.
Oczywiście jeszcze ci chcę powiedzieć,
Bić.
Kiwak, Kiwak by poszedł na
że koszykówkę też rozwiązali.
Tak, Kiwak by na to poszedł.
Tam by był faul, ale by poszedł.
Bo on w ogóle na nic nie daje. W ogóle na sport.
Albo by zabił.
Bo ja go nie znam w ogóle, wiesz, tylko widziałem go w treningu, że,
Nie, Mateusz jest fajny, on jest technicznie bardzo dobry, natomiast on
że dużo, dużo się
on nie, nie pójdzie na walkę wręcz.
No i Piotrków słabo.
On nie pójdzie na, na, na wymianę ciosów.
Piotrków też degradacja, Tomaszów w jakimś sensie, może ta Lech, Lechia teraz podniesie, no.
Tak. No Tomaszów idzie. Yy, idzie i, do, i tam ruszają, za to boisko się ruszają, oby tylko nie odszedł ten sponsor. Wiesz, jakby weszli może teraz do drugiej ligi, to by był numer, to by jeszcze to przyspieszyło, ale tam będzie coś.
Daj mu, daj mu, daj mu! Za dużo Wojtek sam.
To Wojtek, ja myślałem, że to Chicken, gdzie on to jest?
Chicken już zszedł.
Chicken już szedł? Za, a, a kogo?
Tak, przed momentem.
A myślałem, że Piekielnego Tomek zmienił, a to puścił tego Marcińca do tego, do drugiej linii.
Nie, Chickena.
Ja myślałem, że tego Piekielnego ściągnął. Tak on go ściągnął za to. Odpowiedzialność.
O, ale dalej ci jeszcze dokończę. W Wieluniu ładny ośrodek zrobili, w Sieradzu ładny ośrodek jest. Jest, w województwie jest trochę. A tu gdyby, tu gdyby o trybuny, jak będzie wystąpienie, to jakby one były? Z trzech tu stron, czy jak?
Nie myśl, ja to nie, nie myślałem nawet o tym, bo ja wiem, że
Super.
jest bramka wreszcie.
Ojej.
Nie, nie dojadą chyba do
No.
Jest, jest,
pięciu.
O, ale ładnie go ciachnął.
jest.
Nie trafił.
Ja pierdzielę.
Tą
Miłosz.
No,
karuzelę już drugi
Nie.
jakby tak było zero zero, to by był.
raz przerwę też zrobił.
No.
Ale inaczej by grali.
No to tak, to tak w młodszych przecież żeśmy przegrali Mistrzostwa Polski, tak?
Awans.
Finały, no bo awans do finału, bo przecież z Jeziorakiem na jedną bramkę i jedna, druga, trzecia, dziesiąta i dupa, no.
Z tym Iławą.
Jak?
Nic nie wyszło.
Widzisz? Jadę.
zero dwa, bo teraz przerwa jest.
Aha. Jadę zobaczyć. Tu już i tak jest.
dwa zero do przerwy, to się raczej.
Co? Gdzie jeden zero?
dwa zero do przerwy.
A, na Śląsku.
To już tam się nic nie da. Widzę za słaby, żeby coś tam.
Żeby dwie, dwa, dwa gole zniwelować.
Widzę, będzie się pakował raczej.
Będzie kłopot, chyba że jeszcze słabsi będą na dole.
Do widzenia. Panie prezesie, jeszcze bramka, pan spojrzy, może teraz.
Jest.
Jest.
No to na do widzenia,
Specjalnie.
No do
A,
na do widzenia.
widzenia, tak.
specjalnie.
No do widzenia.
Dobra, do widzenia. Do widzenia.
No to myślałem, że nie będzie piątki, a tu jest piątka.
A niestety się nosi.
Czemu się nie nagrywa? Bo ja muszę do kibla zobaczyć.
Może poczekał.
Chyba to albo poszedł w ten korytarz, wiesz?
Chyba tak.
Albo szedł i oglądał te plakaty tam dzieci.
Ty mi, mi, mi kazałeś, żeby się nagrywał. Nie się nagrywałem, mamy materiał.
<laughs> No też już później się nie odzywało.
Teraz powie, to słuchaj, to puścić i wrzucić kopertę do do.
No i...
Albo do Nowaka.
Nie no, to, to jest już taki materiał na YouTube, puścić normalnie.
No.
O tym, że jak przywódcy robili reformę. To jest rewelacja.
Że zatwierdzali to, czego nie wiedzieli.
Tak, dzwonimy do tego, do Jastrzębowskiego z Super Expressu.
No. No ale teraz chłopakom na analizę meczu pójść taki wycinek.
Ile nam da?
No.
No musisz to wymazać, no to się nie idzie.
Nie, znaczy to się ścisza wszystko, nie?
Tak?
Nie, no głosu nie ma, bo
Po co ma Mirek zaraz tam wymazywać?
my,
<laughs>
To się kiedyś może przydać.
my mamy...
Tak jest. Takie materiały trzeba trzymać. Nigdy nic nie wiadomo.
Nie.
Ten z Peru też zbierał przecież, nie? Miał czarno te...
Teczki miał.
Kto? Ten kto
Ten z Peru. Jak?
Tymiński.
Tymiński.
On z Kanady, panowie.
A żonę miał z Peru.
Te, ta, być może Tymiński był z Kanady.
On z tobą tam pracował, nie?
Ale z, Kana- ale z Kanady pod Moskwą.
Dokładnie. Nie, no tam w Ontario jakąś firmę miał. Przecież on na ówczesne czasy mówili, no wiadomo, że w Polsce to wtedy robiło wrażenie, że tam ma majątek pięć milionów, oszacowany na pięć milionów dolarów. To w tym czasie to w Polsce robiło wrażenie, ale to w Kanadzie żaden, no to żaden jakiś bogacz, jakiś bogacz, no.
Tak, żaden przytyk.
To tam sporo jest milionerów.
Bramka. Kolejny raz to już głowę
Nie,
Ale to tak.
przegrywają kolejny piekielny, to piekielny krył go.
ska- nie, nie skaczą. Stoją.
To jest piekielnego człowieka. A w ogóle dlaczego piekielny krył najwyższego? Dlaczego nie poukłada bramkarz, nie połapie buła z kobim tych najwyższych? Chociaż może złapali, wiesz, bo tam jest dwóch. To był trzeci taki wielki. Trzech takich patyków. A to na filmie będzie widać od razu.
Tak właśnie.
Dobra, pięć zero, trzynaście, nie, ile tam, dwanaście bramek.
dwanaście w dwóch meczach.
Świder, Świder królem.
Bez straconej.
Świder królem strzelców, zaraz Wójcik go na, na syrenkę jeszcze go weźmie. O, szósta będzie. Miłosz dwie. Tego Kilar by nie strzelił.
Tego bym mógł nie strzelić. Ani tamtego też nie.
No i by... Nie, ale by przebił się.
Tak, ale jakbym miał komuś z bańki wywalić, to bym wywalił.
Ale mojego rekordu nie pobije.
Z L K S-em?
Tak.
trzynaście było, nie?
No, albo dwanaście, już nie pamiętam.
Tutaj, tu jeszcze te trybuny były.
No tutaj, tak, tak.
Pamiętam, to było niesamowite.
No.
To było, pisała prasa. Tak.
Nie, tam prasa pisała.
No pisała, że, że, że nie może dochodzić do takich, pisała.
Tak? No, no tak, że no L K S tak.
To, to, Wiesiek miał, Wiesiek miał pretensje nawet, bo ja tam nawet gdzieś się wypowiedziałem, że nie może dochodzić do takiej sytuacji, że no tak, i mieliśmy pretensje, że ja tam powiedziałem, tak, że trzeba było o tym mówić, bo to, to pogarsza sytuację.
Teraz juniorzy Widzewa pojechali do, do Eindhoven na turniej i na dzień dobry od Benfiki zero dwanaście, tam dwa razy dwadzieścia minut się
Pojechali jednak do tego Eindhoven?
Tak.
No to też kompromitacja.
Meczu nie wygrali.
Oni nie chcieli jechać.
Jest nieważne, że, że, że...
My mieliśmy za nich jechać.
Oni chcieli, żeby S M S za nich pojechał. Nie chcieli, trzeba im przyznać, że nie chcieli, żeby jechać.
A czemu nie chcieli pojechać?
Tak, my mieli, mieliśmy się za Widzew
No bo
Bo P S V się
przebrać.
P S V nie chciał, P S V chce, żeby Widzew musi
uparł, że co jak Widzewa musi jechać.
Tak?
jechać, tak.
My mieliśmy się przebrać za Widzew, jak, jak Inter.
Tak. Ale, nie, ale trzeba Widzewowi oddać to, że nie chcieli jechać.
To znaczy, że chodzą po ziemi.
Tak.
Tam nic nie mają w tej chwili, nic. W tych Bratoszewicach to jest fikcja woda,
Naprawdę dwanaście zero przegrali?
No podobno.
nie? Nic tam nie ma.
Sprawdź sobie na internecie od,
I od wielu ludzi to
Sprawdzę.
od ten cup.
słyszałem.
Są wyniki wszystkie.
Tak.
Real wygrał z Barceloną w finale, a oni z Realem przegrali trzy zero tylko.
Nie. A, brawo.
Tak. Ale przegrali wszystkie mecze. Tam z, z Rapidem dwie bramki strzelili.
Ale Real, ale Real wycofał bramkarza, grali bez bramkarza.
Z Realem strzelili, nie, z, z Rapidem strzelili dwie bramki i, i z Irlandczykami jedną, ale przegrali trzy dwa i dwa jeden. Ale Irlandczycy też przegrali dziesiątkę z tą Benficą.
No tak, ale jak będziemy się równali do Irlandii, no to kur...
A Miłosz takiej lidze nie ma walki też jest.
Nie, on nie jest na walkę. Nie, on, on, on...
Co, dokłada coś?
Proszę?
Dokłada czy?
Nie, spalony pokazał. On tam był spalony, a, a
Miłosz nie walczy, to jest właśnie jego, jego mankament taki, że on, on
Dobra. Idę sobie.
To przyjdź, Mirek, jak będzie
Nie przeszkadzam w
jest
następny.
dyskusji.
bojaźliwy.
No, czemu nie?
Wszystkiego dobrego.
Mogę was wspomóc zawsze.
Tak jest, trenerze, a na kawę jakąś.
W każdym momencie do widzenia.
Trener musi przyjechać na kawę jakąś.
Musisz mieć takie wejście z...
Z prądem, fotel jest cały czas.
Przyjadę choć. Już, już teraz to bez prądu, kurde.
Dlaczego?
<laughs> Wyłączy, wyłączyli prąd.
Sam prąd, a sam prąd, bez kawy.
Ale z, ale z niskim napięciem, mniejszy taki,
Eee tam.
Nie.
wiesz. Desperados teraz.
Teraz poradę. Do widzenia.
Desperados to jest po prądzie.
Do widzenia.
To na którym roczniku są ci najbardziej oszalali rodzice z L K S-u?
A, to wszędzie.
A to różnie, tutaj różnie, to zależy od wyniku.
To, to różnie, tak? Bo to...
Jakby było, wiesz, zero zero, jeden jeden, to też
Nie, oni już, oni już znaleźli miejsce w
A, to wtedy...
Zresztą tutaj jest trzech, trzech zawodników od nas z S M S.
Jeszcze? Znowu?
No, no jest, na już, znaczy więcej, bo Borowscy obaj trenowali w S M S-ie.
Tak?
E, Zając, który zjechał do Przerwy.
No na konia się pakuje drugi raz.
A ten zając...
E, Szumer, Dominik Zając, ale nie Dominik, brat tego Zająca, to jest kuzyn, kuzyn, kuzyn tamtych Zająców.
A Schumer to...
Szumer, e, Borowscy, a jeszcze był Bąk, ale Bąk pojechał do Danii.
Ty miałeś z nimi do czynienia?
No to są Zając i Borowski, ten jeden, bo, bo Krzysiu to był u, o tego, o Mirka Błaszczyka, a, a ten starszy, bo, bo ich dwóch jest. To jest rodzina tego, Lipy.
O, ładnie wszedł.
Bramka, aj!
A, ja. Ale ładnie wszedł. A widzisz wrażenie, że Peter czekał na Janusza?
Czeka?
Tak.
Nie, on się pytał o Romka.
Nie?
No i wspomniał o Romku.
Myślisz, że na Romana czekał?
Nie, pytał się, czy jest Roman.
Nie, nie, bo dziwię się, że na L K S nie pojechał już wcześniej.
No jedzie, no mówi, że jedzie na L K S.
No ale L K S to zaczął piętnasta trzydzieści chyba.
O siedemnastej.
A o siedemnastej to mi się porąbało, okej.
A już na Budeckiego widziałem, jak szli do przebieralni. Jak jechałem teraz.
A, to Klejman znowu w futbolu.
Bramka.
Ty, zobacz, kryją tą strefą tych trzech i nic nie, nic stoją.
I, nie, i się nie ruszają, i nie ruszają się, stoją.
Jaka to jest głupota tych trenerów, Michałowi muszę chyba powiedzieć. Gdzie na takim poziomie kryć strefę? No? Nie indywidualnie, stoją jak paragrafy, doskakują do nich ludzie i trafia mały na dużego, duży na małego i bra- walą im bramkę.
Słuchaj, to jest ten Michał Białas, to jest ten, co nam taką, jak ty prowadziłeś w tej drugiej lidze, strzelił takiego ważnego gola z Zagłębiem Sosnowiec, nie?
Tak, tak, tą bramkę. Tak, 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 tak.
To, to jest właśnie on.
Tak.
On to był bardzo ważny gol.
Lepszy o Jezus, taki bez przekonania.
Ja pierdzielę. Nie no, ten, ten piekielny naprawdę zaskakuje.
Słabo dzisiaj.
Nie, ale w obronie to samo. Faul gwizdnie.
Faul teraz gwizdnie.
Teraz gdzie gwizdnie? Teraz powinien nam gwizdnąć, bo ani gwizdnął wcześniej im, w związku z tym niech gwizdną nam. Ale tam był faul.
Nie fauluj!
Siwy głowa, gdzie ty masz głowę?
trzy zero i Śląsk.
Ale będzie oddawał, wiesz, tutaj.
trzy zero i Śląsk.
No, trzy zero.
Nie, to będzie coraz gorzej w tym Widzewie.
No i teraz teraz patrzymy, kto puści krycie.
To cud, że oni te dwa mecze wygrali.
Nikt, bo nie przeszło, bo przeszło.
Koniec. Ile? Siedem?
Sześć.
Nie, pięć.
Jedna, jedna za mało.
Sześć, gdzie drugi powyższy?
Jedna za mało.
Kto strzelił drugi?
Wszyscy.